Cześć, elo! No nie wiem, jak się już przywitać w dzisiejszym odcinku, bo Hirogaru Sky no będzie już bardzo szybko, bo wysłali je bardzo szybko. I w tym odcinku powinnam się nie chwalić, wiem, wiem, ale to dużo mnie kosztowało. Ja się wcale nie pochwaliłam. Dobra, jeżeli chcecie ze mną mieć kontakt, to Momio latające masło. Tak, latające, bo umiem popełnić błędy, a na szczęście w tym nie popełniłam błędów. A zapraszam akurat na moje... A w ogóle zapraszam na moje ciekawostki, które się pojawią pewnie za niedługo, albo usunięte sceny z Precure. O tak, a tylko że nie istnieją usunięte sceny. Istnieją, a jakie? No na przykład ta, że Eli jest dzieckiem, a ma być już dorosła. Ale Stars i to 9. I to 15 już września wychodzi All Stars. No to... No co jest z wami nie tak?
無限に広がる青い空。キュアスカイ。
No dobra, no to w następnym odcinku umówmy się, że będzie jakaś potyczka, na przykład transformacja albo coś, a że jak przyjdzie paczka, to już ją otworzę. Nie wiem, czy będą widać kartony, a ja lubię zachować kartony, bo później można zachować oryginalną cenę. Ale pewnie jak sprzedam, to będzie taniej. No i jak? Nadal czekacie na to pewnie Hirogaru Sky i myślicie, ale ona pewnie nie zamówiła tego, tylko okłamała. I pokazała jeszcze to. Zamówiłam, jak się pojawi. Przecież to jest długo, bo z Japonii. Zapraszam do pisania komentarzy, jeżeli chcecie się umówić w tej sprawie, w sensie, bo powiem szczerze, że no ludzie niektórzy nie są fajni, a przy tym miniaturka na ten odcinek będzie pewnie taka sobie, bo w ogóle jej nie będzie. Ale właśnie ostatnio postanowiłam robić miniaturki. No i w ogóle QSK i Summer się w ogóle różnią od wszystkich. I w dzisiejszym odcinku po prostu będę sobie mówiła o tym tylko, o czym chcę. A na następnym już będzie coś o wiele lepszego, prezencik.
Tak, wiem, pewnie mnie słabo słychać, pewnie powiem, że tak, ale na szczęście już zmieniłam telefon z koszmarnego telefonu na trochę lepszy. Powiem szczerze, że w ogóle woda już nie wlatuje do telefonu, bo jeszcze nie byłam na deszczu z telefonem. No i już nie popełnię tego błędu. No QSMR jest, no, biała, a QSK i niebieska. No to, no sami prosicie. A Q Black czarna, okej. No a w ogóle w Happiness coś mnie tutaj niepokoi. One są całe takie, mają garnitury czarne, widać tylko po ich włosach, że są różowe. Tylko dlaczego są w garniturze? Mają mieć chodzić do szkoły jakieś, czy co? To jest trochę niezrozumiane. A i raz oglądałam All Stars, no i powiem szczerze, że to All Stars nie wyglądało tak fajnie. W ogóle bardzo rzadko jest bardzo widać inne Precure, ale najczęściej to jest inne. Cure Lovery, no to taki kolor czerwony, żółty zobaczyliśmy też i różowy, bo czemu by nie zobaczyć jej w innych odcieniach. No, na szczęście to Precure miał już o wiele lepsze komplementy. A i zapraszam Was na odcinek, gdzie będę opowiadała o tylko najlepszych Precure. Tylko albo o ciekawostki o tej bohaterce, no i jak wyglądała może w pierwszym odcinku, a jak wyglądała już w późniejszych. No, po prostu sami poprosicie mnie o to i ja mam to do tego. A i Lollipop. I też hip-hop. No i jak zobaczycie ten odcinek, to znaczy, że coś się zmieniło jednak. To dziękuję za oglądanie i już zmykam.